Adam, Kuzara Irena, Tadeusz Łasiewicka, Stefania, Lindner, Romuald, Cecylia, Skrzypińska Danuta, Dubiel, Stanisław, Cholewa, Józef, Weronika, Jan, Politewicz, Stanisław, Irena, Trela, Franciszek, Dominika, Trel z rodziny Trelów Niedźwiedziów, Cholewa Maria, Franciszek Kapcia, Danuta Bylica, Józef, Maciołek, Maria, Witold, Stanisław, Nęcka, Lesław, Maria, Marian, Mikołajczyk, Emilia, Józef, Dudek, Anna, Denko, Piotr, Katarzyna, Jan i z rodziny Piskorz, Aleksandra, Władysław, Kałuża, Wacław, Fura, Maria, Przybyło, Kazimierz, Jan, Teofila, Barbara, Władysław, Drabik, Anna, Antoni, Brzycki, Jacek, ksiądz Wit, Zofia, Michał, Snopek, Władysława, Aleksander, Łebczyk, Helena, Kapłan, Aleksander, Kowalczewska, Alina, Kubiak, Anna, Józef z rodziny Musiałów Brzyckich, Wełna Honorata, Stanisław Sikora, Maria, Antoni, Stanisław Garlicki, Stefania, Władysława, Jan Władysław, Sieryk, Eugeniusz, Marianna, Mateusz, Kop, Gilbert, Górecki, Kazimierz, rodzice Nagraba, Janusz, Andrzej, Wiktoria i rodzice Stefańska, Aleksandra, Antoni, Grudak, Stanisława, Czesław, Zenon, Puk Mieczysław z rodziny Kotowiczów, Pączek, Wojciech, Marianna, Edward Balcarek, Helena, <clears throat> ksiądz Jagiełło, Krzysztof, Plata, Helena, Jan, Pałka, Rozalia, Wojciech, Rymarczyk, Irena, Julian, Teresa, Jamrus, Marianna, Michał Mlak, Stanisław Bawas, Antoni Skrobot, Janina, Muta, Stanisław Sikora, Feliks, Ludwika, Kazimierz Dudek, Franciszka Mizia, Franciszek Maria, Mieczysław Marian, Kuliński Jan, Rozalia Jan, Matoga, Irena, Antoni, Blaski, Tadeusz, Gajewska, Janina, Tomek, Tadeusz, Szyszka, Henryk z rodziny Żelazny, Bil, Matoga, Kuternoga, Kulig, Anna, Jan, Kazimierz, Miołek, Rozalia, Mieczysław, Matias i Marianna, Józef, Marianna, Roman i ich dzieci, Gałkowski Andrzej, Teresa, Franciszek, ich dzieci, Krupa, Dariusz, Bielecki, Władysława, Walenty, Prochel, Zofia, Piotr, Marian, Wieczorek, Czesław, Bobisz, Janina, Szlagor, Adam, Nawara, Stanisława, Władysław, Jan, Aksam, Władysław, Wójcik, Wiktoria, Józef, Gawecki, Wiktoria, Józef, Zdzisław, Stanisław, Jerzy, Hasiak, Kazimierz, Stwora, Halina, Kazimierz, Gugała, Anna, Danuta, Franciszek, Murdza, Maria, Elżbieta, Józefa, Jerzy, Jania, Stefania, Stanisław, Czesław, Madej, Elżbieta, Jan, Anna, Stanisław, Józefa, Wiesław, Klara, Ignacy, Katarzyna, Władysław, Leonia, Stanisław, Antonina, Franciszek, Maria, Edward, Daniela, Maria, Wanda, Jaworski, Tadeusz, Wysocki, Anna, Paweł z rodziny Siweli, Marian, Władysław, Karol, Krok, Agnieszka, Piotr, Łakoma, Wiktoria, Kolegowicz, Roman, Maria, Tadeusz, Eugeniusz, Nalepa, Stefan, Waleria, Józef, Władysław, Ryszard, Brylicki, Julian, Leon, Rudowski, Stefan, Gruszkowski, Józef, Franciszka, Jan, Danuta, Maria, Franciszek, Władysław, Stanisław, Adam, Turek, Józef, Katarzyna, Kasprzyk, Jan, Rozalia, Kozak, Stanisław, Janina, Orkisz, Roman, Władysława, Herod, Bolesław, Dudek Józef, Stefania, Adam Knap, Józef, Siwecka, Wiktoria, Józef Robka, Karolina, Knap, Paulina, Franciszka, Antoni Żmuda, Katarzyna Chwojka, Janina, Jan, Szewczyk Henryk, Mucha Janina, Feliks Wawszczyk, Zygmunt Słomka, Anna Ludwik, Obrog Antonina, Roman Piątek, Amesia Różnowska, Anna, Iwańska Julia, Józef Jan, Chromy, Stanisław, Agata, Zofia, Leszek, Frączek, Włodzimierz z rodziny Deutschmann, Barbara, Rudolf, Banaś, Urszula, Jerzy, Janusz, Koza, Leon, Malinowska, Izabela, Józef, Pak, Izabela, Wiechciał, Pelagia, Adam, Szczęśniak, Danuta, Tadeusz, Parszywka, Tadeusz, Biedacha, Lucyna, Tadeusz, Adam, Genowefa, Irena, Gawin, Helena, Stanisław, Stanisław, Janusz, Urszula, <clears throat> Wąchalewska, Maria, Tadeusz, Zbigniew, Dzierwa, Janina, Edward, Zofia, Andrzej Rodzynkiewicz, Ryszard, Stanisława Karkoszka, Stanisław Jan, Kanty Kloska, Maria, Stanisław Blatkowska, Maria Sylwester.